Repus jest Wotan.
Siema, siema się wszystkim.
A to kolejny... Ta gra. Orcs Must Die.
Orc Must dwa, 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 dwa. Dobra, lecimy z falą
A, przy, przypomniało mi się wczoraj, jak mówiłeś o e, Dungeon... Jak to było?
Defenders.
A, Defenders, to mi się pomyliło z Darkest Dungeon i dlatego mówiłem, że tam jest płatna i tak dalej, i tak dalej, tyle kosztuje.
Nie, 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 to mi chodzi o Dungeon Defenders. Dwójka jest darmowa.
Dobra, oczekuję na ciebie.
Dobra, no to lecimy. Dawać mi tutaj, nie chcę, drzwi się rozwalą, co wychodzi? A, ma orki na początek.
Niestety, zacząłem postawiać i nie zmieniłem ekwipunku. Smutek.
<laughs>
A S upgrade'owałem jeszcze zamrażanie. Na innej broni.
A w następnej i w tej poskażesz. Planszy.
No trochę już zaczyna wychodzić, trzeba się cofać.
Leczenie dałem, nie martw się. Tu kwas jest mój też. Tu dalej też jest mój kwas.
Mój stun.
No i zajebiście.
Teraz z prawej wychodzą.
Z obu stron. E, leć na tą dalszą, ja tutaj będę stał.
Górą wchodzą.
Górą? O kurde, leć na górę. Ja będę starał się tutaj na dole e, dawać radę. Dam radę, to jest dużo pułapek. Mały deszczyk z kwasu.
Ja cisnę z autoataków na razie.
No dobra, dobra.
Seria zabójstw jedenaście.
Brawo.
To nie z pułapek.
Moja postać czasami mówi, jakby dostawała orgazmu.
Zdarza się.
Mhm. Dobra, trzy te. E, trzy fale różne.
Bomby, bomby lecą.
Leczymy, leczymy. No i padłem.
No mówię, bomby lecą.
Zabijałem je, ale się nie udało.
Moneta.
No właśnie do monety chciałem pójść.
Ale padłem.
Też byłem łasny na tą monetę i przez to padłem.
<laughs> Ale ja zdobyłem.
No ja teraz też kolejną. I jeszcze jedną.
Z góry koboldy zbiegają.
Otrzymaj ten na górze, jeden na dole będę jakoś tu działał. Dobrze idzie, dobrze idzie. Kwasu jak najwięcej. Oczywiście.
Kolców chuj.
O to chodzi. A żebym to postawił. Eee, da się to sprzedać? O, tak będzie lepiej. Dobra, ja myślę, że gotowy jestem. Ej, to jest w ogóle dwanaście fal.
Ja też.
Górą będą szli, uwaga. O Boże, to na górze co idzie. Za fala. Lecą te wybuchowe. Uwaga na nie.
Mój stun daje sobie radę z każdym.
I zajebiście. Dasz radę?
Mam nadzieję. Bo idą już z dwóch gór.
Dobra, dobra, przyjdę tu pod drugą stronę. Dobrze.
These orcs must die.
A muszą, muszą umrzeć, to wszystkie. Dlatego też trzeba je napierdalać. Jak najszybciej.
No, na górę wbijają.
Powiem ci, że ta gra nawet wciąga.
No. Im trudniejsze poziomy, tym lepiej.
No, pewnie. Ja zawsze tak lubię. O, cofnę się, bo to górą idą. Mm, mały deszczyk z kwasu.
Krasnolud, cofaj się do jasnej cholery.
No, powiem ci, piąta fala już to blisko naszej szczeliny.
No ale i tak i z ich trzymam, ja tutaj mam te pułapki w kolce.
Ta.
Stuny, tam kwas robi swoje.
Dobra. I kolejna fala, lecimy, lecimy, lecimy. Jak one pięknie padają i flak, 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 więcej flak.
To koboldy lecą?
Yy, nie widzę.
A nie, wybuchowe, okej.
To jakiś kurde troll jest, jakiś nowy, wiesz? Zamienię go na swojego.
Nowe...
I padł. Moneta, fajnie.
No, no, nowe trolle, takie duże, jak z Warcrafta trochę.
No mówiłem, mówiłem właśnie o nich teraz.
Ale nie ma ich jak zatrzymać na twoim kwasie.
<laughs> No.
Zestunować.
Kwas jest naprawdę dobry.
A ten troll jest silny.
On ma dużo H P.
Regeneruje się.
Co?
Regeneruje się ten troll.
Na kwasie, na kwasie go zatrzymałem i... Stuna jeszcze na końcu dostałem. Nice.
Moneta!
Dobre.
Delikatne pieczenie kwasu. Uwielbiam je.
Mhm. I myślę, że tutaj postawię tych swoich strażników i będzie zajebiście. Bo kwasu już dużo jest. Chyba że po twojej stronie jeszcze. O.
Tak patrzę, gdzie można było tutaj ustawić. Oni idą głównie górą. Mało dołem ich idzie.
Ta.
My w ogóle nie korzystamy z tych tych, na przykład tutaj żyrandol można rozwalić i tak dalej, tu można ten takie wałek puścić, to wałek zostawimy sobie na ostatnią tą falę.
No tak. Tutaj się trochę w góry rozstawiłem. Powinno ich co najmniej obić na początek.
Ok. No ja już jestem gotowy, wystartowałem, czekam na ciebie.
Ja mam jeszcze tysiąc sto hajsu.
Mhm.
Jeszcze jedna pułapka z kolców. Gdzieś. Gdzie tu można by ją dać? Tutaj postawię. Lecimy.
Dobra.
Najpierw wybuchowych, pamiętaj.
Jak zobaczę jakiś? No są. Jeden poszedł na górę wybuchowy, uwaga.
U mnie jakiś pobieg, zdjąłem go.
Dobra.
Dołem biegnął.
Mam ich. To wystarczy, że raz się ich trafi, to... O, stuna dostałem.
Radzisz to sobie tam na dole?
Stuna dostałem, padam.
Powstań.
Chciałem ich e, zmienić. No, da, dam radę, tylko tyle, że... Chciałem ich na swoich zmienić, co nie?
Moneta! Nie!
Okej.
Jest moneta.
Brawo. Czaszek jeszcze nie było.
Czuję się dumny.
Stun.
A właśnie zaczynałam się dobrze bawić.
Moneta!
Ech.
Kolejna!
<laughs>
Mam nadzieję, że lubicie ból.
Ósma fala, dobrze idzie.
A tutaj strzelców masakruję.
Strasznie dużo ich jest.
O, widzę, że dołem lecą.
Ja dam radę. To jest dużo kwasu.
Ale teraz idą. Masakra po prostu.
No. Ale fajnie tak. Czym więcej, tym lepiej, przynajmniej dla mnie.
Moja piękna twarz.
Jedziemy kolejną od razu.
Przecież ta cała droga górą, górą jest teraz zaminowana ze mnie.
<laughs> O to chodzi. Powiem ci, że mało mówię, bo się skupiam na tej grze.
Mnie palec boli od tego.
Mówisz? Ja po prostu, na... ja po prostu napieprzam.
Ja będę miał skurcz i umrę. Ole, tu przebieg duży.
Uwaga, uwaga na tych sprintujących.
Moneta.
Trzy.
Moneta.
Ładnie z nimi idzie.
No, pięknie.
pięć tysięcy golda. O to chodzi.
Ja już stawiałem w międzyczasie i mam trzy tysiące tylko. Cały chodnik pułapek im zrobię.
Paladynów. A ja paladynów nastawiałem tutaj przy wejściu. A w razie czego, jak tylko ktoś się przedrze, to pada od razu. Dobra, ja startuję.
Ja, ja jeszcze chwilę, a w sumie też. Nie mam hajsu. Ja tutaj górę prawą nie muszę się bać w ogóle.
Fajnie.
Bomba.
Trzeba uważać na tych kurde z bombami. Kurde, stuna tu... Nie! Padam. Dostałem stuna, a potem jeszcze chyba trzy albo cztery bomby na twarz.
Ja trolla załatwiłem.
Pełne skupienie.
Tak. Powiem ci, miałem bardzo mało H P miałem przed chwilą.
A te pięknie stuny działają. Piękność, cudo i poezja. Stun, super, dostałem. Moneta. No nie, ogłuszył mnie, to nie fair.
Dobra. Jedenasta fala, przedostatnia.
Tam u góry rzeź będzie się działa, już dostają po twarzy.
Dobra.
Że oni nawet dojść nie mogą.
Dziwisz się, jak tyle pułapek jest? Idzie troll. Załatwię go.
Jest moneta?
No też widzę na dole jedną. O nie, trzy trolle. No jak dwa nawalają jednego.
Ale ty ją widzisz, a ją mam.
O, ja się tu trzema trollami nawalam.
<laughs>
Ty!
Dzięki. Okej. Ostatnia fala.
<clears throat> Prawą stroną się nie przejmuj, górą.
No ale biegając z bombami to...
Nawet troll może nie, nie przejdzie. Ile trolle sami idą.
Idzie, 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 idą, idą, idą.
O, z, zlagował mi się, albo się zbugował.
Nie, nie, idzie, idzie normalnie.
Mi się chyba zlagował.
Ale powiem ci, w tej ostatniej fali to dużo ich idzie.
No a to jest zajebiste właśnie.
No.
Taka rzeź grupowa. Gdzie moja mana? Je pierdół. To już koniec!
Ta. Breakdance! I o to chodzi.
Je, parę fikołków odjebałeś. <clears throat> Zwycięstwo, trzy czaszki.
No to co? Kończymy, co nie?
Tak, do zobaczenia w kolejnym. O, odblokowałem strażnika.
Tak samo mam. Dobra, na razie, pa.
Cześć, pa.